Ile razy czujecie się bezradni wobec innych ludzi, jak często kończą Wam się pomysły, jak jeszcze można ich zmobilizować, jak jeszcze można ich zdyscyplinować, jak jeszcze można ich napędzić, nakręcić, żeby im się chciało chcieć. I to kompletnie nie tędy droga. To nie przymus, a odwaga Twoja będzie Cię prowadziła do tego, gdzie jest zwycięstwo, do tego, gdzie jest mistrzowski zespół, do tego punktu, w którym Ty jesteś częścią firmy, a nie pracujesz w swojej firmie, gdzie możesz czuć się wolny. W kolejnym odcinku Po co Ci biznes będziemy mówić o przywództwie, o tym, jakim Ty jesteś szefem, kim Ty jesteś dla swoich ludzi i jak to na nich wpływa. Będziemy mówić o dwóch aspektach tego przywództwa, liderstwa, o przywództwie w zbroi, czyli o czymś, co nas bardzo mocno usztywnia, co, no, będę Wam mówić, co to wtedy z nami robi, i o przywództwie w odwadze, kiedy stajemy razem z naszymi ludźmi, razem z naszym zespołem i jesteśmy razem z nimi, współtworzymy. Oczywiście bierzemy główną odpowiedzialność jako organizator całego zamieszania, jakim jest nasza firma, ale jednak ci ludzie się czują ważni i potrzebni. I to jest klucz. Pytanie, czy jesteś szefem w zbroi, czy jesteś szefem w odwadze. Na pewno będę o tym opowiadać dzisiaj, więc zostań koniecznie. Chciałabym Wam na początek przeczytać z jednej z moich dobrze przeczytanych książek, książek, które są już dyskomfortem w samym oglądaniu, bo nie można się dobrze dowiedzieć, jaki mają tytuł, dopóki tej książki nie rozłożysz i wtedy się okazuje, że to jest książka Świadomy Dyskomfort. Książka w tej chwili już w formie papierowej właściwie nie do znalezienia. Książka, z której się bardzo dużo nauczyłam właśnie o tym, jak zarządzać, jak pracować z ludźmi, jak delegować, jak komunikować. Książka, z której chcę Wam przeczytać fragment. Gotowi? Dobra. Jasonie, rzecz w tym, że bez względu na to, dokąd się udacie, nikt nie powinien musieć pytać, kto tu dowodzi. Twoja postawa, twoje nastawienie, język ciała nie powinny pozostawiać wątpliwości, kto tu rządzi. Jeśli kiedykolwiek będziesz musiał przypomnieć żołnierzom, że to ty dowodzisz, to znaczy, że sobie nie radzisz. Ha? Ile razy, dzisiaj miałam nawet taką rozmowę z klientką, ile razy ty sam masz takie poczucie w swojej firmie, że no po prostu nie ogarniasz tej kuwety, że sobie nie radzisz, że ci ludzie latają samopas, że nikt cię nie słucha, nie słyszy, że ty jedno, a oni drugie. No właśnie, no niestety, to jest informacja, że sobie nie radzisz. Bycie dowódcą oznacza, że musisz wyjść przed szereg, Podjąć odpowiedzialność i przekazać jasną wizję tego, dokąd chcesz iść. Nie chodzi o to, żeby zmusić innych, by zrobili to, co im każesz z powodu twojego stopnia. Pamiętaj, aby być dowódcą, musisz najpierw być przywódcą. Jako przywódca musisz kochać tych, którzy za tobą idą. Inaczej nie będziesz skuteczny. Gdy zapracujesz na zaufanie swoich żołnierzy i wiesz, że pójdą za tobą wszędzie, wtedy musisz skierować tę energię i poświęcić i poświęcenie i docisnąć pedał gazu. No i oczywiście wtedy mamy efekty. Ale pytanie tak naprawdę do Was, napiszcie mi w komentarzu, ile razy czujecie się bezradni wobec innych ludzi, jak często kończą Wam się pomysły, jak jeszcze można ich zmobilizować, jak jeszcze można ich zdyscyplinować, jak jeszcze można ich napędzić, nakręcić, żeby im się chciało chcieć. I to kompletnie nie tędy droga. To nie przymus, a odwaga Twoja będzie Cię prowadziła do tego, gdzie jest zwycięstwo, do tego, gdzie jest mistrzowski zespół, do tego punktu, w którym Ty jesteś częścią firmy, a nie pracujesz w swojej firmie, gdzie możesz czuć się wolny. Ja nazywam się Barbara Lech i na co dzień pracuję z przedsiębiorcami, między innymi z przedsiębiorcami właśnie nad tym, żeby poczuć wolność, żeby te firmy, w których pracujemy, które stworzyliśmy, służyły nam, a nie my im, żeby łatwiej się komunikować, żeby realizować swoje pasje, swoje cele i po prostu być, czerpać z tego życia garściami, wykorzystując sposoby i techniki, przede wszystkim mentalne, do tego, żeby zmienić to, co się dzieje w Twojej organizacji. Jeżeli to, co Ci teraz mówię, jest dla Ciebie wartością, albo oglądałeś poprzednie wideo, a jeszcze tego nie zrobiłeś, to koniecznie subskrybuj mój kanał na YouTubie, bo tamte odcinki pojawiają się regularnie i to jest coś, co może wnosić wartość, potężną dawkę energii, wiedzy do Ciebie każdego tygodnia. Dobrze, opowiem Wam najpierw historię jednej z moich klientek. To historia Asi. Asi, która prowadzi kancelarię. Asia jest piękną kobietą, która wygląda na młodą kobietę, chociaż już ma swoje doświadczenie, prowadzi tą kancelarię już od wielu lat z dużym powodzeniem, ale jest też bardzo mocno usztywniona. Wygląda to tak, że ma bardzo dużo takich blokad i takich obaw przed tym, co ludzie pomyślą. W związku z tym, kiedy na przykład odwiedza ją ktoś z rodziny i chce się z nią serdecznie przywitać już na wejściu do firmy, to ona cała sztywnieje, wręcz potrafi wyciągnąć rękę i potem nieźle opierdzielić takiego członka rodziny już w swoim gabinecie, że co on sobie w ogóle myślał, przecież są w biurze, to nie jest miejsce na jakieś przytulanie, ludzie muszą widzieć, że ona wzbudza respekt i szacunek, przecież widzą całe zdarzenie pracownicy, często nawet klienci, którzy czekają, żeby z nią czy z kimś innym porozmawiać, to jest w ogóle nie do pomyślenia i tam wiecie, leci po prostu cała reprymenda, jakby się nie wiem co stało. Ona ma takie poczucie, kiedy z nią rozmawiałam, że powinna udawać, że jest niedostępna, wytwarza wokół siebie regułę niedostępności, przede wszystkim w kontekście pracowników. Ma oczywiście za sobą w biurze ścianę nagród, doskonale każdy może sobie przeczytać, jakie skończyła studia, studia podyplomowe, jakie kursy ukończyła, jakie nagrody, jakie wyróżnienia zdobyła, ile lat już jest w tym biznesie i tak dalej, i tak dalej. To jest taką jej podporą, to specjalnie jest za nią, żeby każdy, kto z nią rozmawia, czy to pracownik, czy to członek rodziny, czy klient, miał poczucie, że rozmawia z władzą. Jest często posądzana przez swoich pracowników, współpracowników, oni tam szepcą między sobą, wiecie, w kuchni, tak? Że ona jest taka trochę jak maszyna, że brakuje w niej człowieczeństwa, brakuje życia, że no właśnie, że jest taka nieprawdziwa, taka nieautentyczna, że przecież nie można takim być. A sama Asia cierpi już na bezsenność, ma absolutne takie poczucie lęku przed tym, że ktoś ją oceni, że ktoś wykaże jej niekompetencje, że ktoś będzie miał pretensje o to, jak ona się zachowała i ciągły taki przymus bycia taką super, taką akurat, taki wiecie, kij w tyłku, bo lęk jest, że ludzie stwierdzą, że Boże, co to w ogóle za kancelaria, gdzie tutaj szefowa w ogóle się przytula z rodziną, uśmiecha się, jest miła, sympatyczna, nie, to jest nieprofesjonalne, idę, wybieram inną kancelarię. To oczywiście jest bzdura i to jest to, co Asia ma w głowie. I od tego Cię będę odwodzić, żeby nie iść w tę stronę. No i oczywiście Asia, kiedy rozmawia ze swoim zespołem, no to właśnie, to jest przywództwo w zbroi. To nie jest coś, za czym ludzie podążają, to nie jest autorytet, który został wytworzony w kontekście tego, jaka ona jest, jakie wartości niesie. I ci ludzie nie są przy niej dlatego, że ona jest sobą, tylko często z obawy, z lęku albo po prostu nie mają innego wyjścia. I kiedy Asia zgłosiła się do mnie na mentoring, a potem też przeszła cykl szkoleń, to tak naprawdę jej główną bolączką było to, że ona już tak więcej nie wytrzyma, że już ma dosyć, bo ma wrażenie, że jak wchodzi do biura, to wchodzi do gniazda os, a kiedy wraca do domu, to bardzo często też jest to samo uczucie, no ponieważ trudno jest jej się tak od razu przełączyć z takiej, wiecie, uzbrojonej kobiety na miękką, taką, która jest ciepłą, fajną babką. No i to była jej główna bolączka. Kiedy zaczęliśmy się przyglądać temu, jak wygląda ten jej biznes, jak ona pracuje z ludźmi, jak pracuje sama ze sobą, no to właśnie tutaj wykorzystaliśmy ten model, który ja z kolei zaczerpnęłam, to jest oczywiście tylko fragment z książki Brené Brown. Brené Brown, Odwaga w przywództwie. I mówimy tutaj o takich dwóch elementach. I teraz, kiedy będę czytała te elementy, to proszę pomyśl i daj też znać w komentarzu, jak to jest u Ciebie, Czy u ciebie, albo u sąsiada, przywództwo, albo w twojej firmie, przywództwo w zbroi versus odważne przywództwo. I teraz tak, w przywództwie zbroi jest bardzo duże nastawienie na kontrolę i egzekwowanie różnego rodzaju norm, przepisów, są papiery, które wiszą, które się podpisuje, do których się ciągle szef odwołuje. On wszystko sprawdza. Bardzo często to jest ktoś, kto w ogóle na dzień dobry mówi ci, że nawet jak masz pracę zdalną, to masz program na komputerze, który będzie śledził każdy twój ruch, bo w firmie jest controlling, tam jest duża obawa o to, że zostanie się oszukanym. W związku z tym jest ogromny przymus tego, żeby tego pracownika najbardziej jak się da i na ile tylko kodeks pracy pozwala kontrolować. Dajcie mi znać, czy macie takie doświadczenia, czy to Wam się zdarzyło, czy znacie taką organizację, no a sami sobie też odpowiedzcie, czy przypadkiem u Was też nie jest taka obawa o bycie oszukanym i ta potrzeba sprawdzania, weryfikowania wszystkiego. Przywództwo w zbroi to jest, tak? Czyli z tym kijem w tyłku, z tym lękiem, które się oczywiście odbija na naszym zdrowiu. Po drugiej stronie mamy przywództwo odważne i tam do tego jest, słuchajcie, wzmacnianie zaangażowania u pracownika i poczucie wspólnego celu. Czujecie to? Z jednej strony jest kij, tak? Jak tego nie zrobisz, to cię ukarzę. Jak nie wypełnisz tego zgodnie z normami, które ja przygotowałam, no to będą tego konsekwencje. Przecież zgodziłeś się na to i to jest ciągłe punktowanie tego pracownika, ciągłe napięcie tak naprawdę obu stron. A w odważnym przywództwie masz wyjaśnienie temu swojemu pracownikowi, jaki jest twój cel, jaka jest twoja misja, dokąd ty zmierzasz, po co wy to robicie. On to wie, rozumie i chce albo nie chce z tobą być, ale jeżeli zostaje, bo chce, no to nie trzeba go kontrolować, bo on wie, po co swoją pracę wykonuje. Oczywiście, że są narzędzia do weryfikowania postępów działań, to jest rzecz jasna, ale nie ma tego bata, z którym stoisz nad tym klientem. Dajcie znać, jak Wam to brzmi, dajcie znać, które z tych modeli bardziej Wam się podoba. Dalej, przywództwo w zbroi to jest sprawowanie władzy nad innymi. To jest ta ściana, nie? Jakby nie ma w tej ścianie nic złego. Ja też tu gdzieś w biurze mam jakieś swoje nagrody, kobiety diamenty kobiecego biznesu, lwica biznesu, tutaj widzę, patrzę, stoją tam. Natomiast to nie jest coś, przez co ja muszę się pokazywać. Ja o tym mówię, pokazuję swoje doświadczenie, ale po to, żeby w ludziach wywołać poczucie bezpieczeństwa, zaufanie, żeby wiedzieli, że ktoś, kto staje przed nimi, nie mówi tego, bo się wczoraj naczytał, tylko ma doświadczenie w biznesie i przekazuje jakby efekty swojej pracy z innymi ludźmi. Natomiast bardzo często ten szef, który nie ma zbudowanego poczucia własnej wartości, tej świadomości siebie, tego dobrobytu własnego, no to właśnie ma potrzebę sprawowania władzy i podkreśla, to ja jestem twoim szefem. Kto tu jest szefem? Widzisz te dyplomy, co one mówią?
Rozumiesz? Ty jesteś tu, a ja jestem tutaj, nie? I to są tego typu teksty. W odważnym przywództwie jest sprawowanie władzy z innymi i dla innych. Czyli ja jestem tu w tej firmie, którą stworzyłam i zapraszam Cię do tego, żebyśmy wspólnie tworzyli jej wielkość, żebyśmy się wspólnie rozrastali, żeby każdy z nas miał korzyści. Ja biorę odpowiedzialność za tą firmę, <clears throat> czyli władza dla innych, ponieważ mam w tym doświadczenie, to jest moją naturalną umiejętnością, kompetencją i Ty możesz za mną podążać, ale ja Ci nie każę, jeszcze paluchem machając przed nosem, za mną podążać, tylko Cię do tego zapraszam, tak, żebyś mi współtowarzyszył, ale też ja biorę jakby ochronę nad Tobą, no bo to ja wyznaczam kierunki, ja też biorę odpowiedzialność i ponoszę konsekwencje pewnych wyborów, których dokonuję jako szef tej organizacji, na przykład decyzję o wchodzeniu w jakieś rynki, wprowadzenie, wycofanie produktu i tak dalej, i tak dalej. Dajcie znać, jak to na Was działa. Przywództwo w zbroi to też jest zbieranie nagród i pochwał przez szefa. I tu mi się przypomina taki dowcip, który czasami opowiadam na szkoleniu z persologa, czyli o typach osobowości, na temat dominanta, którym też sama jestem, że dominant opowiada na przykład ci coś o sobie, a potem mówi: dobra, dosyć już tego gadania o mnie, to teraz porozmawiajmy o tobie. Co lubisz we mnie? Co ci się we mnie podoba? Co we mnie najbardziej szanujesz? Co we mnie najbardziej doceniasz? Rozumiecie, mam nadzieję, że ten dowcip, tak? Że to jakby jest dalej ten kontekst ja. No i właśnie to przywództwo w zbroi to jest zbieranie nagród i pochwał, czyli tak, to ja zdobyłam te nagrody, to dzięki mnie jesteśmy w tym miejscu, to mnie się należy uznanie, to ja was tutaj przyprowadziłam, gdyby nie ja, to w ogóle gdzie wy byście byli. Czyli taka mocna koncentracja na sobie i to znowu ma pewne podłoże, o którym trochę na końcu powiem. Z kolei odważne przywództwo to jest dawanie nagród i pochwał. Słuchajcie, to jest coś absolutnie pięknego i zrozumienie tego, że jedną z głównych ludzkich potrzeb jest potrzeba bycia akceptowanym i docenianym, potrzeba uznania, ona jest nawet w piramidzie Maslowa. To jest coś, co spowoduje, że ten twój zespół zacznie rozkwitać. Kiedy idziesz i widzisz, że ktoś siedzi przy biurku i się nad czymś głowi i mu mówisz: o Jezu, widzę, że rozgryzasz ten temat, dobra robota, dobrze, że z nami jesteś, że jesteś na naszym pokładzie. Kiedy po zamknięciu miesiąca, który jest dobry, zwołujesz zespół i robicie celebrację. Kiedy wiesz sam w sobie, nie tylko mówiąc o tym, ale czujesz to, że ci ludzie, których zaprosiłeś do współpracy, do swojej drużyny, oni z tobą współtworzą tą firmę i oni też czują się częścią wtedy tej firmy, bo dostają, czy to jakieś nagrody, to mogą być pierdoły, naprawdę zamówienie pizzy do firmy, zjedzenie wspólnie tej firmy, dobre słowo pod tytułem: Dzięki, stary, że z nami jesteś, poklepanie kogoś po ramieniu, nie wiem, czasami to może być coś większego, ale naprawdę to wystarcza. Tymczasem ten szef, który ma przywództwo w zbroi, bardzo często idzie właśnie w ten system kar i nagród, czyli albo bacik, albo często do jakiejś, dobra, dostaniesz premię, dostaniesz coś tam, jak coś zrobisz. To w ogóle nie prowadzi do niczego. No i znowu wracamy, przywództwo w zbroi, nastawienie na wszechwiedzę i rację. Znacie takich ludzi? Bardzo jestem ciekawa, dajcie mi znać w komentarzu. Słuchajcie, szef, który ma zawsze rację, szef, który robi burzę mózgów z pracownikami, a potem wszystko banuje i w zasadzie wprowadza pomysł, który miał, jak przyszedł na to zebranie. Zespół się bardzo szybko w tym orientuje i już nie chce uczestniczyć, w ogóle się nie wysila. Szef, który po prostu choćby skały srały i tak musi postawić na swoim, bo inaczej, i tu znowu wracamy do braku poczucia własnej wartości, bo inaczej ludzie się zorientują, że jest głupi, że się nie nadaje, będą podważać jego kompetencje. Tak naprawdę to jest to, co on ma w głowie o sobie, a nie to, co mają o nim jego ludzie. Z kolei odważne przywództwo to jest to, że ten szef się ciągle uczy i ciągle dąży w wybranym kierunku. I to jest ktoś, kto nie traktuje siebie jak półboga, jak kogoś lepszego od innych członków zespołu firmy, tylko potrafi się przyznać do tego, wiesz co, nie wiedziałem tego. Super, że jesteś, dobrze mi o tym mówisz. Nie mam pojęcia, jak ci odpowiedzieć na to pytanie, sprawdzę, dowiem się. Albo pyta, okej, a jakie ty masz rozwiązanie w tym temacie, tak? Czyli znowu angażuje tego pracownika, nie mówi, że nie, nie, to się nie nadaje, nie, to się nie sprawdzi, nie, tego już doświadczyliśmy, nie, no wiesz, ja po prostu jestem tu już 20 lat w tym biznesie, ty dopiero jesteś rok, to nie, nie, ty po prostu jeszcze tego nie rozumiesz, gdzie jest to ciągłe ubijanie, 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 banowanie. To jest oczywiście przywództwo w zbroi, a przywództwo w odwadze to jest, kiedy szef mówi, dobra, to rozpracujcie jakiś koncept, przyjdźcie, zobaczymy, co z tego można wyciągnąć. Okej, ty masz świeży pogląd na tą sprawę, to może odkryjesz coś, czego ja jeszcze nie próbowałem. Nie wiem, dowiem się, sprawdzę, uczę się, wiem, dokąd idziemy, jeszcze nie wiem, jak tam dojść. Czyli ktoś, kto, no właśnie, jaka jest główna różnica, wyłapujecie to? Jaka jest główna różnica pomiędzy tymi dwoma szefami? Dajcie mi proszę znać w komentarzu, czy coś Wam się tam pojawia. Czy jeśli mieliście takiego szefa, jednego bądź drugiego, to co jest główną w nich różnicą? Słuchajcie, zagadka nie jest aż taka trudna i tutaj sobie sięgam po moją książkę, sięgaj po swoje, 102 sposoby na budowanie pewności siebie. Główna i podstawowa, oczywiście nie jedyna różnica to jest taka, że szef, który ma przywództwo w odwadze, który robi takie przywództwo, taki model przywództwa, to on ma swoje poczucie własnej wartości. On zna swoje mocne strony i słabe strony i ma na to zgodę. Wie, że nie jest alfą i omegą i nawet nie chce być, bo po to też zatrudnia ludzi. Ktoś, kto stosuje przywództwo w zbroi, ma ogromny deficyt i potrzebuje pokazać ludziom i poprzez tych ludzi nakarmić siebie w swoją wielkość. Tam jest ogromny dramat, kiedy ten ktoś ma jakąś wpadkę, bo jest ten lęk, co ludzie powiedzą, co oni sobie pomyślą, jak ja wypadnę przed moimi klientami. I to była główna obawa Asi, mojej klientki, o której Wam opowiadałam. I to, co zrobiłyśmy w naszej pracy, to było to, żeby ona sama zaakceptowała fakt, że jest człowiekiem. Fakt, że jest ludzka, fakt, że kiedy wchodzi do biura mama, której nie widziała, to ona się może ucieszyć, może ją przytulić i to nie zmienia niczego w tym, że za chwilę znowu zaprosi klienta, z którym będzie rzeczowo rozmawiała, że za chwilę może podejść do pracownika i poprosić o raport, a kiedy on go nie przedstawi, to porozmawiać z nim, tak, że się umawiali i tak dalej, zastosować asertywne komunikaty, że to nie znaczy, że ona będzie miękka faja, tak malowniczo o sobie powiedziała, i że wszyscy ją będą wtedy wykorzystywać, tylko że po prostu ma w sobie to wszystko, i tą miękkość, i tą twardość, i wiedzę, i brak wiedzy, i kompetencje, i brak kompetencji, i każdy z nas to ma i trzeba to sobie uświadomić. Dajcie znać proszę, jak Wam to brzmi. Napiszcie mi też w komentarzach, co z tego zabieracie. Bardzo Was o to proszę. Swoją drogą, jeżeli potrzebujecie zbudować swoją pewność siebie, poznać na to sposoby i być przeprowadzonym za rękę krok po kroku w meandrach budowania tejże, to bardzo Was zachęcam do tej lektury, bo książka jest naprawdę dobrze napisana, znam osobiście autorkę, naprawdę to jest dobre. I na koniec, moi drodzy, to jest pytanie do Was. Jaki Ty chcesz biznes budować? Jak go chcesz prowadzić? I na chwilę zamknij sobie oczy. Taka krótka wizualizacja. Zamknij oczy, oczywiście jeśli prowadzisz teraz samochód albo jesteś w jakiejś innej akcji, która wymaga tego, żebyś miał otwarte oczy, to ich nie zamykaj, ale jeżeli masz taki komfort, siedzisz, leżysz, jedziesz autobusem, pociągiem, to zamknij oczy, weź głęboki oddech i wyobraź sobie miejsce, do którego idziesz, swoje miejsce pracy, do którego idziesz z przyjemnością, z radością, na myśl, o którym Micha ci się cieszy, na myśl, o którym w poniedziałek, kiedy rano dzwoni budzik, to sobie myślisz, o jest, idę, idę po swoje, idę realizować swoje plany, cele, idę spotkać się z moim zespołem, z ludźmi, którzy ze mną to tworzą. Wyobraź to sobie.
Kto tam pracuje? Jakich masz ludzi wokół siebie? Co ty sam robisz? Jak jesteś? W co jesteś ubrany? Ubrana, jak się poruszasz? Jak tam w ogóle jest? Jakie emocje ci tam towarzyszą? Bo oddychaj sobie tym przez chwilę. Powyobrażaj to sobie. Moi drodzy, jak będziecie potrzebować więcej, to zapraszam do zasubskrybowania kanału na YouTubie. Zasubskrybuj go i też będziesz mieć na bieżąco wszystkie informacje, wszystkie wiadomości i wszystko, co tutaj się będzie działo, bo w każdym tygodniu dodaję nowy odcinek, nową wiedzę, coś, co może sprawić, że przestaniesz być na krótkiej smyczy swojego biznesu, tylko w końcu zaczniesz realizować siebie, bo przecież po to otwieraliśmy nasze biznesy, żeby to one pomagały nam się realizować, a nie żebyśmy my w nich służyli. Dziękuję Wam za dzisiaj. Jeżeli to było dla Ciebie wartością, pójdź dalej, udostępnij, niech się niesie, żeby inni też mogli zobaczyć i budować swoje firmy tak jak chcą, a nie tak jak czują, że muszą czy powinni. Dzięki bardzo za dzisiaj. Buziaki dla Was. Cześć!